Istnieje twarda prawda, której wielu nie chce zaakceptować. Nie wszyscy zostaną zbawieni. Chociaż miłość Boga jest ogromna, a łaska dostępna dla wszystkich, są serca, które się zamykają, postawy, które się zatwardzają i style życia, które uporczywie odrzucają zbawienie. Dziś porozmawiamy o 7 typach ludzi, którzy według Słowa Bożego nie mogą być zbawieni. Nie dlatego, że Bóg tego nie chce, ale dlatego, że oni sami na to nie pozwalają. I tak to są ludzie, którzy słyszeli przesłanie, odczuli przekonanie Ducha Świętego, ale wybierają dalsze grzeszenie, ponieważ bardziej kochają przyjemność grzechu niż obecność Boga. A na tym polega sąd, że światło przyszło na świat, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność, aniżeli światło, bo ich uczynki były złe. Jan 3:19. Ci ludzie nie są zagubieni ani nieświadomi. Oni wiedzą, co jest złe, znają prawdę, ale świadomie wybierają zło. Ich serca przywiązały się do grzechu, bronią go, usprawiedliwiają i ukrywają. I za każdym razem, gdy to robią, jeszcze bardziej zatwardzają swoje sumienie. To tak, jakby mówili: wiem, że to złe, ale mnie to nie obchodzi. Tacy ludzie mogą płakać w kościele, podnosić ręce w uwielbieniu, ale gdy wychodzą, wracają do swojego grzechu jak pies do swoich wymiocin. Nie ma prawdziwej przemiany. Bóg może przebaczyć każdy grzech, ale to nie może zbawić kogoś, kto bardziej kocha swój grzech niż jego samego. Ta grupa jest jeszcze bardziej niebezpieczna, ponieważ ma pozory pobożności. Znają chrześcijański język, chodzą do kościoła, być może nawet byli liderami, ale traktują łaskę jako pozwolenie na grzech. Czy więc mamy grzeszyć, dlatego że nie jesteśmy pod zakonem, lecz pod łaską? Przenigdy! Rzymian 6:15. Mówią rzeczy takie jak: Bóg zna moje serce. Wszyscy grzeszymy. Bóg kocha mnie takim, jakim jestem. I używają tych fraz, aby usprawiedliwić swój brak pokuty. Gardzą krwią Chrystusa, nie ceniąc ceny, jaką zapłacono za ich wolność. Żyją w ukrytym buncie. I choć na zewnątrz mogą wyglądać na duchowych, wewnątrz są daleko od Boga.
Łaska nie jest pozwoleniem na grzech. Nadchodzi moment, w którym przestają odczuwać przekonanie o grzechu. Grzeszenie już nie boli. Nie chcą słuchać. Stają się cyniczni, zatwardziali, oporni na Ducha Świętego. I chociaż na zewnątrz mogą prowadzić normalne życie, wewnątrz są duchowo martwi. Jest granica dla słów. Jutro się nawrócę. Jeśli zbyt wiele razy odrzucasz prawdę, może nadejść dzień, w którym już jej nie rozpoznasz. To moc Boża do pokonania grzechu. Gdy gardzi się łaską, zamyka się drzwi do zbawienia. Ci ludzie mieli wiele okazji, by się zmienić. Słyszeli Ewangelię, odczuwali Boże napomnienie, ale raz za razem mówili nie. Człowiek, który po wielokrotnym upomnieniu zatwardza swą kark, nagle zostanie zdruzgotany, bez ratunku. Przysłów 29:1. Bóg jest cierpliwy, ale nie pozwoli z siebie szydzić. Za każdym razem, gdy ktoś odrzuca prawdę, jego serce staje się bardziej niewrażliwe.